Chcesz znaleźć dziewczynę z Ukrainy, ale nie wiesz, jak to zrobić? Pomogę Ci z tym. Przecież kto może lepiej wiedzieć o dziewczynach, jak nie dziewczyna, tak? Oglądaj ten filmik do końca, żeby nic nie przegapić i odnaleźć swoją Ukrainkę. Zostawię swój paluszek do góry, tak samo subskrypcję, bo dla mnie jest to bardzo ważne i to wspiera mój kanał. Dziękuję. No cóż, ten filmik będzie bardziej praktyczną wersją, jak możesz znaleźć dziewczynę, nie tylko Ukrainkę, zależy od tego, kogo szukasz, ale dużo mężczyzn z Polski chcą odnaleźć swoją Ukrainkę. No i mamy już ciebie, mężczyznę, który chce odnaleźć swoją dziewczynę, i mamy ją, na przykład Ukrainkę, którą zwykle można spotkać wszędzie w Polsce. No i oczywiście, jak boisz się podejść do niej na wprost, to możesz spotkać jej na kilku aplikacji internetowych. To nie będzie reklamą, tylko taka porada ode mnie. Takie aplikacje jako Badoo albo WKontakcie bardzo są popularne między Ukrainkami i Rosjankami. Oni siedzą tam bardzo często, także możesz spokojnie spotkać ją tam. Będę pokazywać przykłady na aplikacji Badoo i możecie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście praktycznie to wszystko będziemy robić dzisiaj z Wami. Znaleźć i zrozumieć, że dziewczyna jest z Ukrainy, nie jest trudne, bo przecież takie imię jak Olga, albo Ania, albo Kacia,
Albo Света, albo Надя, albo Настя, albo Наташа, albo Женя.
po prostu ich tak dużo, tych imion, i nie są podobne do polskich, jako Martyna albo Agnieszka. Oczywiście nie spotkasz. Także lekko Ci będzie zrozumieć, gdzie jest Ukrainka, a gdzie nie. Jak chcesz oczywiście odnaleźć Ukrainkę, to samo oczywiście stosuje się do innych dziewczyn, bo kobiety a przecież gdzie mieszkaliby, są kobietami i chcą prawie tego samego. No cóż, kochani, zaczniemy od zdjęcia, które wybierzecie sobie na profilu, na przykład witryny internetowej, gdzie chcecie poznać się z dziewczyną. Pokażę Wam tu, co jest prawidłowe, a co nie. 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 Tak. I teraz opowiem Wam o sześciu zasadach zdjęć, które trzeba spełnić, żeby dziewczyna była zainteresowana Tobą. Pierwsza zasada. Zdjęcie musi być. Dużo chłopaków i oczywiście dziewczyn też myślą, że mogą założyć sobie konto gdzieś na witrynie internetowej, żeby poznać partnera i nie zostawiają tam swoje zdjęcie. No przecież kto chce rozmawiać z człowiekiem, jak nie zna, jak on wygląda, to jest dziwnie i oczywiście nie każdy by chciał rozmawiać. Ja by na przykład nie rozmawiałam, bo dla mnie to byłoby bardzo nieprzyjemne i dziwnie, bo nie chcesz pokazać siebie, dlaczego, i po prostu nie chcesz tracić czasu, jak ktoś nie chce po prostu No to jest nienormalne, tak? No musisz, jak chcesz z kimś poznać się, pokazać, jaki jesteś ty. Zasada numer dwa. Zdjęcie musi być twoje, bo jak wstawisz jakiegoś Johnny Deppa i później przyjdziesz na randkę, to będzie duży, słaby prezent dla dziewczyny i oczywiście będzie zdziwiona, bo oczekiwała coś innego. I oczywiście trzeba wziąć swoje zdjęcie, no bo też z, z twojej strony, jak dziewczyna wystawiła jakąś Jennifer Lopez, a później przyszła trochę nie taka, jeżeli można tak powiedzieć, to też byłbyś rozczarowany i be, był to by nieprzyjemny prezent, nie? Zasada numer trzy. Zdjęcie musi być świeże nie, i mieć nie więcej niż sześć miesięcy, bo zmieniamy się i mogło dużo zmienić za te sześć miesięcy twojego życia, także lepiej wystawić swoje aktualne nowe zdjęcie. Zasada numer cztery. Na zdjęciu musi być tylko jedna osoba, bo takie grupowe zdjęcia wyglądają bardzo dziwnie i nie wiesz, z kim by chciała poznać się twoja przyszła dziewczyna, z tobą czy z grupą dziwnych ludzi i w ogóle nie zrozumiała, kto jest tym Przemkiem albo Krzysztofem, bo tam dużo jest mężczyzn i czy trzeba poznać z każdym z nich, czy jak to musi wyglądać. Nie dla każdej dziewczyny to pasuje, powiem wam tak, także lepiej wybrać jedno zdjęcie dla profilu. Zasada numer pięć. Zdjęcie, na którym masz okulary przeciwsłoneczne, nie wygląda bardzo dobrze i to już jest niepopularne i nawet wygląda dziwnie, bo twoje oczy nie widać, a oczy, jak wiemy, jest najgłówniejszym przyciągającym przedmiotem, który my mamy w ogóle na siebie, także jak pokażesz swoje piękne oczy, to dziewczyna też chętnie z tobą porozmawia. Jak będziesz siedzieć albo stoić w dziwnej pozycji z okularami przeciwsłonecznymi, w dziewięćdziesiąt procent to zwykle zdjęcie bardzo dziwne, także nie polecam i to jest bardzo taka dobra zasada, której nie dużo ludzi przestrzegają, chociaż jest zrozumiałe, kto chce poznać się z człowiekiem, u którego nie widać oczy. Zasada numer sześć to ostatnia zasada, która jest też bardzo, bardzo ważna. Zdjęcia trzeba lepiej robić nie od dalekiej odległości, bo jak jesteś gdzieś tam daleko, koło wielkiego budynku, to nie zrozumiała, jak wyglądasz, jak wyglądają twoje włosy, twoja skóra, twoje oczy. Lepiej zrobić piękne zdjęcie, gdzie wyrazisz swoją radość i jakieś emocje, które bardzo lubią dziewczyny. Zapomnij o bzdurach o kobietach, które mówią, że kobieta kocha tylko uszami. Nie. Współczesne damy kochają oczami i oczywiście lepiej swoje pierwsze wrażenie zrobić dobrym. No cóż, wypełniamy profil. Coś o sobie. Ważne jest, aby wskazać maksymalną prawdę o sobie. Warto napisać o swoich hobby, które są niecodzienne i ciekawe, na przykład nurkowanie. Oczywiście lepiej wskazać rzeczywiste parametry, bo kiedyś spotkasz się z człowiekiem, to będzie też nieprzyjemny prezent, jak będziesz wyglądać nie tak, jak opisałeś. Nie zapomnij o tym, żeby napisać prawdę o swoich finansach. Nawet ja spotkałam się z takimi sytuacjami, Kiedy kłamali na temat tego, ile zarabia i tak dalej. Tak naprawdę to nie jest ważne, bo ktoś jakąś tak sobie zarabia. Ważne jest tylko to, że napiszesz prawdę i ważne, żeby byłeś chętny na zmianę i żeby mógł w jakiś sposób chronić dziewczynę, bo dziewczyny, kobiety zwykle potrzebują, żeby byli w spokoju i żeby ich mężczyzna mógł ochronić. Wychodzi to jeszcze z ewolucji, także nic z tym nie poradzimy. Oczywiście w tym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku, to mamy pieniądze jako możliwości i jako ochronę siebie, zdrowia i tak dalej. Mężczyzna od dawna, dawna jest takim człowiekiem, który zwykle przynosi coś do rodziny, a kobieta już z tym czymś robi komfort w domu i tak dalej. Także to jest bardzo zwykle i normalne dla Ukrainek i o tym trzeba też pamiętać. Nie trzeba zapomnieć o tym, żeby koniecznie napisać prawdę o stanie cywilnym. Jak miałeś rozwód albo masz dzieci i chcesz to uniknąć, nie pisać o tym, to lepiej tego nie rób. Lepiej napisać prawdę i od razu powiedzieć dziewczynie, że masz taką sytuację. Normalna dziewczyna odreaguje normalnie i jeżeli jej to pasuje, to wszystko będzie ok. Ale kłamstwo na ten temat będzie niedobrym wyjściem, bo będzie to dziwnie, jako coś, czegoś się boisz i nie rozumiesz, jak z tym poradzić. Dlatego lepiej wziąć odpowiedzialność za wszystko, co było i będzie, i odpowiedzieć naprawdę jak jest, nie kłamiąc. A teraz przejdziemy do komunikacji. Trzeba napisać dziewczynie, żeby ona mogła odpowiedzieć, ale napisać trzeba też prawidłowo. Oczywiście, jeżeli nie znasz, co napisać dziewczynie, zacznij od komplementu niewulgarnego, zwykłego, miłego, zobacząc, czym w ogóle interesuje się ta osoba i wymyśląc bardzo oryginalny, niewulgarny, jak już powiedziałam, komplement. Popatrz na profil dziewczyny, może ona interesuje się sportem, albo malowaniem, albo śpiewa, albo jest tancerką, albo uczestniczy w sekcie. Yy, stop, nie. Dla siebie to niepotrzebne, nie? Oczywiście każda dziewczyna lubi podróży, także jak wyślesz swoje zdjęcie z podróży, to będziesz też miał mały plusik. I możesz mieć pierwszy temat do rozmowy, napisać o tym, gdzie była ona i opowiedzieć o tym, gdzie byłeś ty. Oczywiście nie zapomnij o tym, że żarty zawsze są odbierane z hukiem, także możesz spokojnie sobie żartować, ale nie robisz ze siebie cyrkowca i jakieś dziwne, nieprzyjemne, niemiłe żarty żartować, bo nie każda dziewczyna zrozumie twoje poczucie humoru. No i nie zapomnij o tym, że wiele humorystycznych stwierdzeń na ekranie monitora wyglądają nie tak wesoło, a bardziej ponuro, także trzeba pomyśleć przed tym, jak pisać. Pokażę przykład. Co?
Na etapie wirtualnej znajomości nie zapominaj o tym, że lepiej nie wykazywać zazdrości, bo wygląda to dziwnie, za dużo w ogóle nie widzieliście nigdy tak i niedawno poznaliście. Jak będziesz zazdrosny za tym, że dziewczyna z kimś się spotyka i nie tylko z tobą, no to jeśli nie jesteście parą, nawet nie spotkaliście, także będzie dziwne, jak będziesz naprawdę jakąś swoją zazdrość pokazywał, dlatego że no tak naprawdę nic nie macie do siebie i żadnych pretensji nie możecie do siebie pokazać. No i ostatnie takie potwierdzające praktyczne porady ode mnie na dziś. Nie bądź nudny, spróbuj zrobić coś oryginalnego, bo kobiety nie lubią takich ludzi i próbują się pozbyć od irytującego rozmówcy. Dawki na komplementy. Komplementy powinny być, ale nie za często. Trzeba dawkować to i wiedzieć, kiedy lepiej powiedzieć, a lepiej nie. Jeżeli nie chcesz pokazywać swoje zdjęcie, ale chcesz poznać się z dziewczyną, no to lepiej nie wystawiać obcych zdjęć, tylko swoje. Może nawet prześlesz to zdjęcie e-mailem, jak nie chcesz, żeby ktoś zobaczył, że ty jesteś na witrynie internetowej dla randek. Także lepiej już powiedzieć, że okej, ja mogę ci wyślać, wyśleć to zdjęcie innym sposobem, bo nie chcę tu pokazywać się i to będzie prawidłowo. No i ostatnie, nie zwlekaj spotkanie online. Przyłóż spotkanie na prawdziwe życie. Nie czekaj za długo, bo jak już przejdziesz do randki, do spotkania z dziewczyną, to będziesz miał więcej szansy na zrozumienie, czy pasuje ona dla ciebie i ona zrozumie, czy pasujesz ty dla niej. W przeciwnym razie może wybrać dla siebie innego, bardziej zdecydowanego chłopaka. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że te porady praktyczne ode mnie byli dla Was korzystne. Jak skorzystacie z tego, to oczywiście znajdziecie swoją Ukrainkę albo nie Ukrainkę, dziewczynę. Bo jak mówiłam, dziewczyny są prawie wszystkie takie same jak wszędzie, tak, w każdym kraju dziewczyny chcą tego samego. Dziękuję, że byliście ze mną. Czekam na wasze paluszki na górę, na wasze serduszki i wasze subskrypcje, bo to wspiera mój kanał. Napiszcie do komentarza, czy spodobał się Wam taki format filmika i czy były dla Was korzystne moje porady. Dziękuję jeszcze raz, życzę miłego dnia albo nocy, zależy od tego, kiedy patrzycie ten filmik, i do zobaczenia. Pa!